Spór o aneks dotyczący finansowania budowy Alei Wojska Polskiego w Radomiu. Kolejny zgon w pustostanie w centrum Radomia. Oraz dzieci z publicznego przedszkola numer 4, które powitały wiosnę. Od kilkunastu tygodni podczas każdej zwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Radomiu w porządku obrad znajduje się dyskusja o postępach na budowie Alei Wojska Polskiego. Podczas ostatniej sesji radni dyskutowali na temat aneksu do umowy o wsparcie inwestycji.
Sytuacja jest dosyć istotna, ponieważ przy tak dużym wsparciu pieniędzy zewnętrznych dla naszej inwestycji musimy z tych pieniędzy się rozliczać, ale również tymi pieniędzmi w sposób transparentny gospodarować. Dlatego chcemy zawarcia aneksu, którego od kilku tygodni nie możemy się doprosić, mówiąc kolokwialnie.
Do wypowiedzi wiceprezydenta w programie Kontrast Plus odniósł się wiceminister Wojciech Skurkiewicz.
Rozmawialiśmy z panem wojewodą Sipierą w miniony piątek. Na bieżąco jesteśmy w kontakcie z panem wojewodą Standowiczem i wojewoda mówi jednoznacznie, że w styczniu został przekazany czy oddany do uzgodnień aneks porozumienia czy też umowy do miasta i do prezydenta Radomia i jakoś dziwnym zbiegiem okoliczności kolejny miesiąc ten aneks przez władze Radomia nie został podpisany. No to wobec tego ja się pytam, na jakiej podstawie mogą być uruchomione środki finansowe.
Uwagi zostały naniesione w styczniu, ale pan wojewoda milczy, odpowiada Konrad Frysztak.
Umowa została nam przesłana za pośrednictwem platformy ePUAP. Była to umowa, która już była umową ostateczną, umową gotową do podpisania, a my dostaliśmy to w formie maila. Pracownik średniego szczebla do pracownika średniego szczebla w Miejskim Zarządzie Dróg i Komunikacji przesłał, cytuję, proszę o sczytanie i naniesienie uwag. Te uwagi zostały naniesione w styczniu i od tamtej pory pan wojewoda milczy.
Wicewojewoda Artur Standowicz, który był obecny na ostatniej sesji Rady Miejskiej w Radomiu, przekonuje z kolei, że aneks nie jest potrzebny.
Ten aneks nie jest absolutnie potrzebny do tego, żeby w tym momencie dalej procedować i realizować te płatności, które są w tym roku, jeżeli chodzi o umowę dofinansowania, bo zmiana główna aneksu dotyczy przesunięcia finansowania z roku 2018 na 2020, więc w tym momencie żaden aneks do tego, żeby uruchamiać płatności, potrzebny nie jest.
I jak dodaje, czeka na ruch prezydenta.
Póki co korespondujemy, są tam liczne nieprawidłowości w tych dokumentach przedłożonych przez pana prezydenta. Jeżeli te nieprawidłowości zostaną usunięte, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kolejne transze finansowe przesyłać, więc szanowni państwo, wojewoda niczego nie blokuje.
Wnieśliśmy 11 marca prawie 134 strony wyjaśnień, do jakichś pytań, uwag ze strony pracowników Biura Rozwoju Inwestycji, czyli pani dyrektor Harmaty. Czekamy na odpowiedź i mam nadzieję, że pan wojewoda bez zbędnej zwłoki zajmie się tymi problemami.
Przypomnijmy, budowa Alei Wojska Polskiego ma kosztować 137,5 miliona złotych. Dotacja z budżetu państwa to 93 miliony złotych. Do dyżurnego Straży Miejskiej wpłynęło zgłoszenie o leżącym mężczyźnie znalezionym na klatce schodowej kamienicy przy ulicy Żeromskiego 59 w Radomiu, nie dającym oznak życia. Na miejsce natychmiast zadysponowany został najbliższy patrol.
Na miejsce zdarzenia udał się patrol Straży Miejskiej Referatu Prewencji. Funkcjonariusze sprawdzili funkcje życiowe tej osoby i przy okazji zauważyli, że rzeczywiście na ciele już widnieją takie ślady, że osoba może nie żyć od dłuższego czasu. W związku z powyższym poinformowali karetkę pogotowia, na miejsce przyjechał lekarz, stwierdził zgon i dodatkowo patrol policji, który przejął wszelkie czynności tam na miejscu.
Jak udało nam się ustalić, zmarły to jeden z lokatorów zaniedbanej kamienicy. Mężczyzna był dobrze znany funkcjonariuszom Straży Miejskiej, nadużywał alkoholu.
Znana nam osoba, bardzo często legitymowana przez nas, rzeczywiście nadużywająca alkoholu.
Towarzyszy do picia szukał wśród bezdomnych koczujących w pustostanach w kamienicy. Sama kamienica w ostatnich miesiącach była często patrolowana, figuruje w ewidencji Straży Miejskiej jako miejsce zagrożone.
Jest nam znana, prowadzimy u siebie postępowanie mające na celu doprowadzenie do tego, żeby została zabezpieczona przez właściciela. Rzeczywiście są problemy natury prawnej.
To już drugi w ostatnich miesiącach zgon w podobnych okolicznościach w kamienicy przy ulicy Żeromskiego 59. W styczniu w jednym z pustostanów znaleziono ciało kobiety.
Po raz kolejny Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci i Osób z Niepełnosprawnością Korczakimy w Radomiu wesprze rodzinę Lisiewskich. Tym razem z pomocą uczniów drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Marii Konopnickiej w Radomiu. Państwo Lisiewscy to wielodzietna rodzina pochodząca z Cecylówki Głowaczowskiej, która mieszka w małym domu bez bieżącej wody i łazienki.
Pomysł narodził się na zajęciach u mnie w mojej szkole, w ośrodku szkolno-wychowawczym, kiedy szyłam zajączka, takiego wielkanocnego z filcu. I gdzieś w głowie jakiś błysk i pomyślałam sobie, że może włączyć młodzież z innych placówek, żeby może te zajączki zaczęli szyć, może zaczniemy je sprzedawać i wtedy byłby fajny, realizacja fajnego pomysłu, żeby zarobić kolejny jakiś tam grosz dla państwa Lisiewskich, a żeby jednak to nie była taka czysta zbiórka, że tylko pieniądze do puszki, tylko żeby też włączyć młodzież, tak, żeby uczyć tych postaw takich empatycznych.
Ja mam taką jakąś żyłkę empatii, że zawsze pomagam. I tak uważam, że klasy moje również pomagają i powinny pomagać. Nie tylko oni, również i cała społeczność, więc włączyły się klasy, przynajmniej te, które uczę. Jest to nietypowa pomoc, dlatego że zawsze to prowadziliśmy różnego rodzaju akcje pieniężne, zbieraliśmy zbiórki.
Natomiast tutaj będzie włożona zupełnie praca uczniów.
W czasie zajęć lekcyjnych uczniowie Konopnickiej zrobili wielkanocnego zajączka z filcu. Jak mówiła Kinga Rokoszna, przedstawiciel stowarzyszenia, zadanie jest bardzo proste, ponieważ są już przygotowane szablony i elementy, z których należy wykonać wielkanocną ozdobę.
To jest ścieg za igłą, bardzo proste, szyty po brzegu, jest klej na gorąco, wszystko jest przygotowane i szablony, i elementy, z których trzeba składać. Myślę, że to zdolna młodzież i da radę.
Wielkanocną ozdobę można kupić u Kingi Rokosznej, przedstawicielki Stowarzyszenia na Rzecz Dzieci i Osób z Niepełnosprawnością Korczak i My w Radomiu. Dochód ze sprzedaży filcowych zajączków przeznaczony będzie na dobudowę pomieszczeń mieszkalnych w domu państwa Lisiewskich. Czy najlepsza przyjaciółka może okazać się najgorszym wrogiem? Czy przyjaciel chce zawsze dla nas najlepiej? Tego można dowiedzieć się, czytając najnowszą książkę Izabeli Krasińskiej pod tytułem Najlepsza przyjaciółka. O swojej publikacji pisarka opowiedziała na spotkaniu autorskim, które odbyło się w filii nr 2 Miejskiej Biblioteki Publicznej w Radomiu.
Bardzo lubię takiego typu spotkania, kiedy są kameralne, kiedy może być nawet właśnie mała grupa czytelników, ale takich właśnie wiernych, kiedy możemy sobie porozmawiać w takim mniejszym gronie, wtedy nie ma takiego, żebym powiedziała, zadęcia, takiego dystansu między autorem a czytelnikami.
Książka Najlepsza przyjaciółka opowiada o toksycznej przyjaźni między dwiema kobietami.
Jedna z nich jest osobą taką introwertyczną, zamkniętą w sobie, spotyka tajemniczą i można powiedzieć taką niepozorną osobę, jaką jest Elwira. Ta przyjaźń bardzo szybko zmienia się w relację taką bardzo intensywną, ale intensywną w takim negatywnym znaczeniu. Powieść z obyczajowej bardzo szybko zmienia się w, tutaj nie zawaham się tego użyć wyrażenia, thriller obyczajowy. Robi się coraz bardziej gęsta atmosfera, coraz bardziej robi się mrocznie, zmierza to wszystko ku... Tak naprawdę czytelnik właśnie nie wie, ku czemu to zmierza, więc mam nadzieję, że wszyscy czytają to z takim zaangażowaniem, a wiem, że tak jest, bo dostaję już tutaj opinie czytelników, że to jest takie wow, że oni spodziewali się takiej zwykłej obyczajówki.
Jak poinformowała nas Izabela Krasińska, kolejna powieść ukaże się prawdopodobnie w lipcu bieżącego roku.
W piątek 29 marca cały świat świętuje Piano Day, czyli święto fortepianu. Ten melodyczny dzień zainteresuje zarówno amatorów, jak i profesjonalnych instrumentalistów. Misją organizacji jest rozpowszechnianie i popularyzacja muzyki klasycznej oraz dbałość o kultowanie tradycji tego święta.
Jest to inicjatywa, która myślę, że w Radomiu może po raz pierwszy wybrzmi, a kilka lat temu zrodziła się w środowisku pianistów niemieckich i tak to sobie rozchodzi się po całym świecie.
Data na obchodzenie tego święta jest wybrana nie bez powodu.
Fortepian ma 88 klawiszy, a Ten 29 marca to 88. dzień roku.
Radomski Klub Środowisk Twórczych i Galerii Łaźnia po raz pierwszy w tak szczególny sposób uświetni ten dzień.
Koncert fortepianowy, tak jak ta nazwa święta wskazuje, koncert specjalnie jakby zorganizowany na okoliczność tego dnia. Głównym bohaterem, wykonawcą będzie Kuba Płużek.
Kuba Plużek jest jednym z pianistów jazzowych młodego pokolenia. Otwiera przed słuchaczami świat prawdziwego jazzu z najwyższej półki. Współpracował i występował m.in. z Januszem Muniakiem, Zbigniewem Namysłowskim i Michałem Urbaniakiem. Od lat współpracuje z trio oraz kwartetem, z którym wydał 3 albumy. Artysta podczas piątkowego koncertu wystąpi solo.
Koncert, który wydarzy się w Radomskiej Łaźni, jest elementem takiej pięciostanowiskowej trasy koncertowej po Polsce. Między innymi będzie Warszawa, Radom, Łomża, Olsztyn oraz Bielsko-Biała.
Więcej informacji o wydarzeniu można znaleźć na internetowej stronie Radomskiego Klubu Środowisk Twórczych i Galerii Łaźnia. To było miłe popołudnie dla dzieci z publicznego przedszkola nr 4 w Radomiu, a to za sprawą przedstawienia przygotowanego przez całe grono pedagogiczne. Jak co roku przedszkolaki z wielką radością pożegnały panią zimę, a przywitały panią wiosnę. I tym razem nie mogło być inaczej. Zabawa w teatrze jest jednym z ulubionych zajęć w przedszkolu. Tak między innymi mówiła Małgorzata Jaskulska, dyrektor publicznego przedszkola nr 4 w Radomiu.
21 raz już witamy wiosnę. Tak razem wszystkie dzieci z całą kadrą. Nauczycielki przygotowały przepiękne przedstawienie o wiośnie, a dzieci pokaz mody wiosennej. Także witać będziemy wiosnę bardzo radośnie.
Tak uroczysty sposób powitania wiosny był przede wszystkim okazją do dobrej zabawy i integracji środowiska przedszkolnego.
Bardzo się cieszymy, że już ciepło, że wyjdziemy na dwór, że będzie słońce, że zakwitną pierwsze kwiaty, przylecą pierwsze ptaki i stąd duża radość.
Organizatorzy przekonywali, że to w dużej mierze dzięki zaangażowaniu pracowników i ogromu pracy włożonej np. w choreografię czy też przygotowanie strojów.
Wszyscy się bardzo staramy. Nauczycielki przygotowały przedstawienie, miały próby. Myślę, że za 2-3 tygodnie zajęło im to czasu. Po południu, po pracy zostawały na próby i przygotowały uroczystość.
Przedszkolaki z uśmiechem na ustach żegnały zimę. Zapytaliśmy najmłodszych, jak wyglądały przygotowania do wiosennego teatrzyku.
Jaka jest rola twoja w tym dzisiejszym przedstawieniu?
Wiosna.
A jak wyglądały przygotowania do tego dnia?
Przebierałyśmy się, wybrałyśmy stroje, baletki, przygotowałyśmy się tutaj, przychodziłyśmy czasami i panie też nas szykowały.
Jak wyglądały przygotowania do tego dnia?
No, trochę ciężko. To będzie taki pokaz mody.
Jaką jesteś postacią w tym przedstawieniu?
Żabką.
A jak wyglądały przygotowania do tego dnia?
Żabkowa.
Jaką rolę odgrywasz w dzisiejszym przedstawieniu?
Żabką. Wiosenkę.
Jak powiedziały nam dzieci, wiosna kojarzy się z czymś bardzo pozytywnym.
Z świętami wielkanocnymi, z kwiatami, z ładną pogodą i z wieloma szczęśliwymi pisankami.
Z czym kojarzy ci się wiosna?
Z żabkami, jajkiem, z kwiatkami i ze słońcem. Z kwiatkami. Z ładną pogodą, z kwiatkami, z króliczkiem wielkanocnym.
Do publicznego przedszkola nr 4 w Radomiu uczęszcza 350 dzieci.
O napojach wyskokowych i nie tylko. Tym razem pod takim tematem odbędzie się spacer po Radomiu, na który zaprasza Stowarzyszenie Droga Mleczna. 30 marca o godzinie 12 spotykamy się w okolicach Starego Ogrodu na skrzyżowaniu ulicy Okulickiego i Mireckiego. Dowiemy się o trzech największych browarach, o tym, skąd kiedyś pozyskiwano kostki lodu. Spacer poprowadzi znany i lubiany Krzysztof Skarżycki. Droga Mleczna zaprasza.
Zawsze świeże, zdrowe owoce i warzywa przywożone codziennie prosto od lokalnych producentów. Giełda Rolna w Radomiu, ulica Lubelska 65. Zapraszamy codziennie 24 godziny na dobę. Uwaga, giełda rolna czynna także w niedzielę, wolne od handlu.
Leclerc. Najwyższa jakość w rozsądnych cenach. Tylko z wiodącą marką. Przecier pomidorowy 720 ml 3,59. Makaron Mix Form 500 gramów złoty 99. Kawa rozpuszczalna liofilizowana 200 gramów 12,99.
Leclerc. 1% przekazujesz. Terapeutyczne ogrody dzieciom budujesz. Przekaż 1% podatku na fundację Follow Me. KRS 00006 03681. Więcej informacji na www.wspieramzserca.pl.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu. Na prognozę pogody zaprasza fabryka broni Łucznik Radom.
W piątek w Radomiu zachmurzenie małe. Możemy liczyć na słoneczne chwile. Na termometrach do 10 stopni Celsjusza. Biometr będzie korzystny. W sobotę będzie wiosennie. W najcieplejszym momencie dnia termometry wskażą 17 stopni. Niedziela zapowiada się również pogodnie. Termometry wskażą 18 stopni. Biometr będzie korzystny.